No to wstałem <clears throat> na wschód słońca. Timelapse się, timelapse się kręci, a ja siedzę za moskitierą, bo krwiopijcy nie dają żyć. Witam, środa rano, ale już nie takie wczesne jak w ujęciu wstępnym. Timelapse ze wschodu słońca wymaga użycia budzika, ale potem poszedłem jeszcze spać, obudziłem się po ósmej, a teraz już jest prawie jedenasta. I ponieważ wypiłem kawę i właściwie nudzę się, to uszczelniłem kamerę GoPro, czyli założyłem oryginalną klapkę i spróbujemy podejrzeć ryby. Nie wiem, czy mikrofon już wyschnął. No to spróbujmy popłynąć na tą wyspę. Przy brzegu jest mocno zarośnięte moczarką. Nie przypuszczałem, że mi się pływak do kamery przyda. W zestawie akcesoriów jest coś takiego jak pływak do kamery, żeby się nie utopiła w razie gdybym ją wypuścił. Natomiast przy brzegu jest bardzo zarośnięte. Ja włażę w ciuchach. Przy okazji zrobię pranie. Niestety jest bardzo dużo moczarki. Ło, już zimna ta woda. O Jezu. O Jezu, zimna.
Mocno zarośnięte. Może poszukam innego miejsca. Tam może mi się uda wejść. Tak, żeby była czysta woda, żeby się zanurzyć i popłynąć. Bo tutaj to muszę jeszcze brnąć ze trzy metry przez tą moczarkę. No, znalazłem chyba lepsze miejsce, żeby wejść do wody. Jestem w ciuchach i w klapkach, więc na razie jest płytko. Nie chciałbym zgubić klapka. To byłoby przykre. No teraz to co najgorsze, trzeba się zanurzyć. Ha! Chyba się obejdzie bez pływania. Chyba po prostu przejdę. <laughs> Wow. O! O! Ale zimno. O. O. Nie mam ochoty pływać. Niech już tak będzie. Niech się uda przejść. O! O! Jest po żebra. O! Prawdopodobnie trzeba przepłynąć o, dziesięć metrów. O. Nie znoszę zimnej wody. O. No. O. No dobra, płyńmy. No więc jak widać, płynę, nie ulega wątpliwości. Teraz gadam do Was, ale niestety mi zalany mikrofon i dźwięk fatalny. Jestem już na wyspie. Opowiadam Wam o tym, że nie bardzo da się po niej chodzić, ponieważ jest zarośnięta i że w pobliżu jest piękny grążel, którego nie ma tam, gdzie mam namiot. No i za chwileczkę mikrofon już będzie zdatny do użycia. Ale jestem z siebie dumny, przepłynąłem trzy metry, zamoczyłem się w zimnej wodzie, co jest w moim przypadku osiągnięciem. Ah. Póki jestem mokry i jeszcze wejście ponowne do wody nie sprawia mi przykrości, póty do niej wchodzę i wracam na mój brzeg. No taki ze mnie wilk wodny.
Druga kawa zaparzona. Obiad się grzeje. Tak, słoik kupiłem wczoraj. Jakbym wiedział, że będzie takie piękne miejsce, że będę tu siedział, to kupiłbym sobie produkty do jakiegoś gotowania, ale nic straconego, bo jeszcze chyba będę musiał jechać do sklepu, ponieważ to jest ostatnie jedzenie, jakie posiadam. I, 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 i no jeżeli nie pojadę do sklepu, to do jutra rana już nic. Więc zobaczymy. Gotujemy. Jakiś, jakiś słoikowa fasolka po bretońsku. Bo przykładam blisko. Mała ciekawostka. Pierwszy raz maszynka w czasie dopalania osiągnęła stan bliski przegrzaniu. Wentylator włączył się na maksa. Ja spróbuję to pokazać Wam migające kontrolki, może się uda. Nie wiem, czy coś będzie widać. Ten pomarańczowy wskaźnik nigdy mi się nie, roz, nie zaświecił powyżej czterech kresek. Teraz jest na maksa. Wentylator włączył się na maksa. I to w czasie dopalania się maszynki po gotowaniu. To oznacza według instrukcji, że osiągnął maksymalny stan rozgrzania. Obserwuję. Coś, coś chyba się zepsuło, dlatego że ja wyjąłem ten, to urządzenie. Jest na tyle chłodne, że dotykam go ręką, więc no jest gorące, ale nie aż tak. A po załączeniu dalej pokazuje stan przegrzania i idzie na maksymalnych obrotach. Czyżby się zepsuła? No nie wierzę. Niech sobie chwilę poleży, zobaczymy. No, wszystko jest w porządku. Zresetował się, ostygł i działa jak, jak powinien.
Coś go zabolało, ale działa, co bardzo mnie cieszy. Dawno się tak nie leniłem. Dochodzi piętnasta, a ja po prostu sobie leżę. Lenistwem, ale ważne jest, żeby nie przegiąć. Zbliża się siedemnasta, a sklep we wsi, kilometr stąd, otwarty jest do osiemnastej. Nie mam już wody, nie mam co jeść, więc czeka mnie wyprawa pod Sakramencką Górę. Ale oczywiście rower sobie opróżniłem, więc będę miał lekko. A do tego gdzieś tam czai się burza. Trzeba, trzeba się pośpieszyć. Ja... To jest górka, którą trzeba pokonać wyjeżdżając z rzeki. Niestety nie pokonam jej nawet na pustym rowerze, bo mój napęd już czuje, że, że są nowe części i już przeskakuje przy byle górce, więc nawet na pustym rowerze tu nie podjadę, muszę wypchnąć. Zakupy załatwione. Zdążyłem przed zamknięciem, zdążyłem przed burzą i deszczem. Gdzieś będzie burza i deszcz, bo to się czuje, ale nie wygląda, żeby bezpośrednio nad moją głową. Teraz nad wodę jest z góry, więc łatwiej. Trzeba tylko nie przegapić zjazdu, bo to taki mało, mało widoczny. No i mam nadzieję przyjemny wieczór. Jutro nieprzyjemne pakowanie. Zawsze po dłuższym postoju, znaczy takim dłuższym niż noc. Jest dużo pakowania niestety. Zawsze się narozkłada tych rzeczy. I jedziemy do Ciechocinka jutro. Chyba nie byłem. Statki płyną po Wiśle. Pierwszy dzisiaj. Widziałem dwa kajaki, jedną łódkę i dzisiaj takie dwa stateczki.